Przedostatni mecz w sezonie zasadniczym futsalowców Marwitu Toruń. Marchewkowi kontra wielokrotny mistrz Polski. Co prawda lata i sezony już może nie te najlepsze, ale jednak tytuły i ekstraklasa pozostają. Białe koszulki, czarne spodenki, czerwone getry, czyli słynny Clearex Chorzów. Marchewkowi jakiś czas temu odeszli od swojego przeważającego pomarańczowego koloru do gustownego czarnego z pomarańczowymi emblematami. Na początek drugiej połowy od razu mamy kosmetykę parkietu. Wobec tego powiedzmy o tym, że druga połowa, ale wszystko jeszcze przed nami. Mamy remis dwa do dwóch. Goście na ósmym miejscu w tabeli, na piątym toruński Marwit. Będziemy oglądać za chwilę, jak padały bramki z odtworzenia. Wobec tego zobaczmy. Bardzo dobrze wszystko to rozpoczęło się dla gospodarzy, bo w dziesiątej minucie Dmitrij Korecki po świetnej akcji toruńskiego zespołu strzela pierwszego gola dla marchewkowych. Później również składna akcja, kilka podań i Patryk Szczepaniak dobija piłkę, która odbijała się tam. Bramkarz Clearexu Chorzów też robił co mógł w końcu. Odbita piłka od poprzeczki spada pod nogi Patryka Szczepaniaka i ten nie ma nic innego, nic mu nie pozostaje, jak tylko podwyższyć na dwa do zera. Ale goście pokazali już w pierwszym meczu w Chorzowie, w pierwszej rundzie, że jest to zespół doświadczony i zespół z charakterem. Walczy mimo trudnej sytuacji w pierwszym meczu. No, e, na pewno chcieliby się za niego zrewanżować torunianie w tym spotkaniu, dlatego że w ostatnich sekundach stracili decydującą bramkę na jeden do dwóch i z Chorzowa wyjechali z porażką. A tutaj w czternastej minucie Artur Popławski najpierw kontaktowego gola na dwa do jednego, a w dwudziestej drugiej popatrzmy, jak padła bramka wyrównująca, Sebastian Wojciechowski, szesnasta minuta. No i z dwa do zera dla Marwitu Toruń zrobiło się dwa do dwóch. Od ponad czterech minut w tym meczu, łącząc czasy obu części spotkania, nic się nie zmienia. Szczelnie Clearex. Może indywidualnie, no ale tak, kto się odważy? Świetnie! Świetna akcja Koreckiego i Igora Sobolczyka. Ależ pięknie to zagrali.
Korecki na prawą stronę i od razu przekątna do dobrze ustawionego Sobalczyka. No właśnie o to chodzi, żeby na wolnej pozycji pomóc trochę koledze prowadzącemu piłkę, żeby się nie chować za plecy. Wasylczenko świetnie teraz oszukał resztę i będzie bramka! Asysta Jurija Wasylczenki, no przyznaję, że narzekałem na te wyrzuty, ale tyle niecelnych i podań nogą i ręką bramkarza toruńskiego, ale teraz no trzeba użyć slangu koszykarskiego, a nie hokejowego tym razem. No look pass, czyli patrząc w inną stronę, a nie w kierunku adresata, podał ręką Juri Wasylczenko Demiszewowi, a ten sprawia, że znowu jest samotnym królem strzelców toruńskiego Marwitu z jedenastoma bramkami w tym sezonie. Salisz do Krzywki. Jeszcze raz Krzywka. I Juri Wasylczenko i to jest bramka! I to jest bramka Jurija Wasylczenki! Asysta i bramka w tym meczu toruńskiego bramkarza! Taka gra bez bramkarza oczywiście grozi czymś takim, ale Wasylczenko pierwsza w tym sezonie bramka toruńskiego bramkarza. Była szansa. No bardzo, bardzo przytomnie dzisiaj zachowuje się Jurij Wasylczenko. Marwit tego meczu już przegrać nie może. To będą trzydzieści trzy punkty. No ciekawie teraz będzie wyglądać statystyka. Jurij Wasylczenko dwie żółte kartki miał, jeśli chodzi o statystyki w tym sezonie, ale Mateusz Kończalski, Kończalski, Kończalski! Próbował jeszcze, próbował zatrzymać piłkę Marcin Krzywka, ale przeleciała ona mu między nogami. Po rykoszecie wpada do siatki, a więc sześć do dwóch. Nie zmienia faktu w takim razie, skoro jesteśmy przy statystykach, czwarty gol ligowy w tym sezonie Mateusza Kończalskiego. I jeszcze z daleka Denis Demiszew. osiem sekund, osiem sekund do końca. Jeszcze będzie żółta kartka dla Mateusza Kończalskiego. Chyba organizacyjna za to wbiegnięcie z koszulką na boisko.
Oznaczającą zawodnika rezerwowego, ale to już nie wpływa na wynik. Sześć do dwóch. Końcowa syrena. Przedostatnia kolejka sezonu zasadniczego w Ekstraklasie futsalu kończy się efektownym sześć do dwóch zwycięstwem Marwitu nad Clearexem Chorzów.